Mam na imię Alina, część mnie już pewnie kojarzy. Chciałam opowiedzieć o moim nawróceniu. Zaczynając od początku, wychowałam się we Wrocławiu w rodzinie katolickiej, ale takiej, jakich pełno, czyli co jakiś czas pójść na mszę, wysłać dzieci na religię w szkole, ale tak naprawdę żadnych rozmów o Bogu, żadnej prawdziwej wiary. Ja wierzyłam, że Bóg istnieje, ale nigdy nie zadawałam sobie trudu, żeby Go poznać. Moje modlitwy to było bezmyślne odklepanie kilku formułek przed snem, bardziej z poczucia obowiązku niż faktycznie z potrzeby. A z czasem w ogóle przestałam się modlić. Nigdy też jakoś specjalnie nie ciągnęło mnie do kościoła, rodzice też nie naciskali. Co prawda jakoś tak pod koniec gimnazjum zaczęłam śpiewać w takim młodzieżowym chórze kościelnym, co wiązało się z cotygodniową obecnością na mszy. Ale tak naprawdę to było tylko po to, żeby gdziekolwiek śpiewać i nic z tego, co słyszałam, czy nawet co sama śpiewałam, nie docierało do mnie. Nigdy nie zastanawiałam się, co Bóg znaczy dla mnie. Równocześnie obserwowałam w tym kościele tyle rzeczy, które mnie jakoś tak raziły, odpychały i w pewnym czasie już zostawiłam cały ten chór i w ogóle przestałam chodzić do kościoła. Potem było liceum, czyli dla mnie okres całkowitego buntu przeciwko kościołowi i jego zasadom. I o ile wcześniej to była bardziej obojętność, to potem już przerodziła się w jawną niechęć, nawet wrogość. Zrobiłam w tym czasie bardzo dużo rzeczy, których teraz żałuję i kiedy ten cały bunt minął, zaczęły mi strasznie ciążyć. Potem byłam prawie rok w takim zawieszeniu, bez szkoły, przez większość czasu bez pracy. Mimo że miałam rodzinę, miałam przyjaciół i nie miałam prawa czuć się samotna, to jednak jakoś, jakoś tak się czułam, czułam pustkę, brakowało mi jakiegoś celu, sensu w życiu. No i wszystko zaczęło się zmieniać, kiedy po kilku latach przerwy odezwał się do mnie Tomek. Już nie będę się tutaj wdawać w szczegóły, w każdym razie wiedziałam, że on jest wierzący. I początkowo na pewno głównie ze względu na niego zainteresowałam się jego wiarą i kościołem. I kiedy tak trochę mi o nim opowiedział, to uderzyło mnie to, że tutaj nie ma tych wszystkich rzeczy, które mnie tak raziły w tym kościele katolickim. I to mnie zaintrygowało, chciałam wiedzieć więcej, chciałam poznać Boga takiego, jakim widział go Tomek. Ale z drugiej strony nie sądziłam, że kiedykolwiek będę w stanie tak naprawdę uwierzyć. Na szczęście Pan pokazał mi, że się myliłam. Raz dostałam od Tomka do posłuchania pliki ze świadectwami nawrócenia i to był taki punkt zwrotny. To podczas słuchania uderzyło mnie kilka rzeczy. Muszę jeszcze wcześniej dodać, że wcześniej często stawiałam znak równości między głęboką wiarą a fanatyzmem religijnym. I tak zanim posłuchałam tych świadectw, to nie bardzo wiedziałam, czego mam się spodziewać. Ale u tych osób nie, nie zobaczyłam nic z fanatyzmu, a tylko taką prawdziwą, szczerą, żywą wiarę. Po drugie, zobaczyłam, że Bóg jest blisko tych, którzy w Niego wierzą, którzy Go miłują. Że nie jest tylko obserwatorem świata, który stworzył, ale naprawdę troszczy się o tych, którzy nazywają się Jego dziećmi. I po trzecie, zrozumiałam, że Bóg wybacza, że krew Pana Jezusa naprawdę oczyszcza człowieka z grzechów, pozwala mu zacząć nowe życie. I to, że wcześniej zrobiłam to czy tamto źle, nie znaczy, że w oczach Boga jestem potępiona na zawsze i że nie mam już prawa się do Niego zwrócić, a wręcz przeciwnie, że tylko w Nim jest nadzieja. I kiedy to wszystko sobie uświadomiłam, to coś we mnie pękło. Zaczęłam płakać, modlić się po raz pierwszy tak naprawdę, tak z serca.
Przepraszałam Pana Boga za całe to moje dotychczasowe życie, za wszystkie grzechy. Prosiłam Pana Jezusa, żeby wstąpił do mojego serca, żeby je oczyścił, przemienił. I wtedy naprawdę czułam, że nie jestem sama, że Pan jest ze mną. I to było naprawdę niesamowite przeżycie. Czułam, jakbym do tej pory grzęzła w jakimś bagnie. A Bóg wyciągnął do mnie rękę, postawił mnie na pewnym gruncie i pokazał mi, to jest droga, którą masz iść. I wiedziałam, że już nie chcę żyć tak jak wcześniej, że chcę zostawić za sobą to bagno i że chcę wstąpić na drogę do Królestwa Bożego. I od tego dnia zaczął się całkowicie zmieniać mój sposób patrzenia na świat, na innych ludzi, sposób myślenia. Zobaczyłam, za ile rzeczy mogę być wdzięczna Bogu, nie tylko tych dobrych, ale i też tych złych, które mnie czegoś nauczyły. Zaczęłam też stopniowo pozbywać się swoich jakichś złych przyzwyczajeń, nawyków. I wiem, że sama nie byłabym w stanie tego zrobić, że to Bóg daje mi każdego dnia siłę, żebym mogła się zmieniać. Gdyby ktoś rok temu mi powiedział, jak bardzo wszystko się zmieni, to prawdopodobnie bym nie uwierzyła. Ale dzisiaj wiem, że nie wyobrażam sobie życia bez Boga, bez rozmów z Nim, bez czytania Biblii. Bez tego poczucia, że nigdy nie jestem sama, bo Pan Jezus mieszka w moim sercu. I już wiele razy odczułam, jak, jak bardzo ta jedna prosta myśl, Pan jest ze mną, potrafi uspokoić, pocieszyć w trudnych chwilach. Tak każdego dnia dziękuję Panu za to, że mnie znalazł, za to, że poczekał, aż będę gotowa na to, żeby Go przyjąć i wtedy znalazł sposób, żeby do mnie dotrzeć. I dziękuję za to nowe życie, które mi dał.